Dzień dobry i witam serdecznie na dzisiejszej edycji Mentor John Godson z tej strony. Jak przychodzimy do tego momentu, kiedy kończy się 2024 rok, jeden rzecz przychodzi mi na myśli. I to jest to, abyśmy byli wdzięczni, abyśmy wyrażali nasze wdzięczności Bogu, abyśmy nie lekceważyli tego wszystkiego, co Bóg dla nas zrobił w tym roku. Jak wiecie, niektórzy są w szpitalu, niektórzy już umarli, zostali pochowani, a niektórzy są w więzieniach, niektórzy są w miejscu, gdzie borykają się z różnymi rzeczami. Nieważne, jakie jest okoliczności, nieważne, jaka jest sytuacja, w którym ty się znajdujesz. Zachęcam cię do wdzięczności Boga. Dziękuj Bogu za te rzeczy, które dał ci, za te rzeczy, które masz, za zdrowie, za jedzenie, za ubrania, za miejsce, gdzie możesz spać, za ochronę od wypadki, za różno rozmaite rzeczy, za rodzinę, przyjaciół, miejsce pracy. Dziękuj Bogu za to wszystko. Biblia mówi w 1 Tesaloniczan, 5 rozdział, 18 werset. Za wszystko dziękujcie, bo taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. List Pawła do Rzymian, 8 rozdział, werset 28 mówi tak. A wiemy, że we wszystkim Bóg współdziała ku dobremu dla tych, którzy Go miłują, dla tych, którzy są powołani przez Niego. Nieważne, jakie masz okoliczności w życiu. Nieważne, w jakim miejscu jesteś w życiu. Zachęcam cię. Dziękuj Bogu. Dziękuj Bogu za ten rok. Dziękuj Bogu za każdy dzień tego roku, za każdy miesiąc tego roku, za każdą minuta, sekunda, godzina tego roku. Dziękuj Bogu. Dziękuj Bogu. Wdzięczności uwalnia Boże obecności. Wdzięczności uwalnia Boże takiego mocy w naszym życiu. Zachęcam Ciebie do tego, abyś był zawsze wdzięczny za wszystko, co zrobił dla Ciebie w ten rok. Jak przychodzi ten nowy rok, jak planujemy, pamiętajmy robić to w obecności Boga. Pamiętajmy robić to w miejscu pokorze, w miejscu szukania Boga, w miejscu takiego tęsknota za Bożego wola w naszym życiu. Bóg Ciebie kocha i Bóg ma wspaniały plan dla Ciebie.
Dziękuję bardzo i życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pozdrawiam. Pa, pa.